No jedziemy na plażę przy Radisson Blu, Świnoujście, 25 sierpień 2024. Grażynko, płyniemy, znowu płyniemy. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Tam jest Hilton, Radisson Blu i wszystkie inne przyjemności. Knajpa przy knajpie. Jedzą, piją, lulki palą. Ledwie karczmy nie rozwalą. Tak to jest. No, tu trzeba się wdrapać kawałek do tej plaży naszej plaży tu. Na plaży, jak to bywają, jest Monika, dziewczyna ratownika. Może ją spotkamy. Grażynko,
Ja też tak chcę.
ty jesteś Grażynka, ale ja szukam Moniki. Monika, dziewczyna ratownika. Kochana, może się zdarzy. Na plaży może się zdarzy, że spotkamy. Ala, jesteś, może już się trochę ucieszyło, rano znowu było, zamarasiło się. Może.
Ty chodzisz z tą rajstopą, weź to zdejmij.
Hu, hu, hu. Z czym?
Z rajstopą.
Masz.
<laughs> Jak zboczek.
Aha, dobrze.
O Jezu.
Aha, ha, ha, ha. Ho, ho, ho. I morze, nasze morze. I stateczki.
Tu było coś takiego.
Stateczki na redzie.
Idziemy tu.
Na redzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
O, tu jest fajnie, ja sobie z przyjemnością posiedzę.
Siedem widzę.
Ile statków stoi?
Siedem.
No, na redzie.
Także stateczki są. Idziemy do tej knajpy, tak? Jak zwykle.
Tak, tak, bo tu fajnie jest.
A tu masz zapiekanki.
No ja nie chcę.
A, Baltic Park. O, Grażynko. Jesteśmy znowu nad morzem. A tam płyną stateczki. Moje stateczki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć.
Tak. 40 lat na morzach i oceanach.
9.
5 lat pilot morski.
To jakieś masowce, nie?
A 34 statki jako kapitan.
Szmat czasu. A jako pilot wyprowadziłem 1000 statków. No tęskno człowiekowi. Stary człowiek i morze. Tak to wygląda. Tak to wygląda, kochani. Stary człowiek i morze. Oglądać morze. To jest to. To jest to. O, moje morze. Moje morze. I plaża. I emerytura. Tam daleko jest moja praca. Tam daleko była moja pasja. O, tam daleko pasja. Pasja życia na morzach i oceanach. Ahoj, marynarze!